Tyler, co ty wyprawiasz? Zniszczyłeś wszystkie kwiatki Harveya. A on dzisiaj ma zrobić wystawę swoich kwiatów. Jak to zobaczy, to bardzo się zdenerwuje. No pięknie. Tyler, gdzie ty jedziesz? Wróć tutaj szybko! No i uciekł. O, Harvey? Chyba musimy ci o czymś powiedzieć. Ten łobuz Tyler zniszczył ci wszystkie kwiatki. Tak, tak, wiemy. Dzisiaj miałeś zrobić wystawę swoich kwiatków i tak ciężko na nie pracowałeś. Co takiego? Masz jakiś pomysł? Poprosisz super ciężarówkę o pomoc? To świetny pomysł! Hej, Carl, Harvey potrzebuje twojej pomocy. Dzisiaj ma zrobić wystawę swoich kwiatków, ale niestety Tyler zniszczył je wszystkie. Czy mógłbyś mu pomóc? Dziękujemy! Ta transformacja? Nie? Okej, szukajmy dalej.
Wow, wyglądasz super klawo! Czy jesteś gotowy, Carl? To znaczy super ciężarówko? W takim razie ruszajmy!
Oh. Oh. Oh.
Harvey, zobacz! Jedzie super ciężarówka!
Oh.
Czy już widzisz, w czym leży problem, superciężarówko?
Oh, yeah.
Czy zdołasz mu pomóc, superciężarówko?
Oh, Bobo.
Co zrobimy najpierw?
Bobirima Barbaritti?
Podlejemy kwiatki, dzięki czemu wrócą do...
Oh, whoa.
Świetna robota, superciężarówko. Co jeszcze możemy zrobić? Nakarmić kwiatuszki specjalnym nawozem?
Oh.
Wszystko wygląda od razu lepiej, superciężarówko. Ale czy myślisz, że to wystarczy, żeby wygrać konkurs? Wow! Świetna robota, superciężarówko! Jedźmy teraz szybko na konkurs! Doskonale, Harvey! Całkowicie zasłużyłeś na tą nagrodę! A ty, superciężarówko, jak zwykle uratowałeś nas! Dziękujemy! Super ciężarówka! Hej, Flavy. To mi wygląda na przeziębienie. Coś nie tak, Amber? Temperatura Flavy jest bardzo wysoka?
Ona wciąż rośnie. Flavie, ty masz potworną gorączkę. I ty też, Amber. Jest wam gorąco? Otwórzmy drzwi, żeby wleciało trochę powietrza. Mamy pożar! Szybko zamknij drzwi! I co teraz zrobimy? Super ciężarówka? Dobry pomysł! Tam jedzie Matt. Hej, Matt! Tu na górze! Szpital się pali! Szybko zawiadom superciężarówkę! Carl, szpital się pali, a w środku Amber i Flavie są uwięzieni. Straż pożarna? Doskonale! Gotowy do akcji? Zatem ruszamy!
Już jest. Świetna robota, superciężarówko. Udało się! A wy potrzebujecie kąpieli. Superciężarówko, coś poradzisz? Dzięki, przyjacielu. Flavia, ty wyglądasz lepiej. Chyba ten pożar sprawił, że wyzdrowiałaś w mgnieniu oka. Do zobaczenia wkrótce. Super ciężarówka! Hej, Amber, jakie masz piękne balony. Jedziesz na imprezę? To ty organizujesz tą imprezę? Fajnie. Masz rację, lepiej powiadommy Gary'ego śmieciarkę, żeby zabrał te śmieci. Zobacz, tu jest Gary. O, wygląda na to, że Gary jest chory i to pewnie dlatego nie zebrał tych śmieci z ulicy. Masz rację, super ciężarówka załatwi to w mgnieniu oka. Świetny plan. Super ciężarówka oczyści ulicę, a ty pomożesz Gary'emu.
Wow, bardzo szybko zareagowałeś, Carl. Chwila, moment. A czemu nosisz muszkę? Właśnie miałeś jechać na imprezę w mieście? Impreza odbędzie się później. Najpierw musimy oczyścić ulicę. Gary jest chory, a śmieci są dosłownie wszędzie. Idealnie! Hej, przyjaciele! Wygląda na to, że Amber się tobą bardzo opiekuje. A jeśli chodzi o śmieci, super ciężarówka już się tym zajmuje. Może zamienimy rolę i super ciężarówka pomoże Amber. A tymczasem ty, Gary, zablokujesz ulicę tak, żeby żadne samochody tędy nie wjeżdżały. Dzięki, że przyjechałeś superciężarówką. Oczyśćmy teraz tę ulicę.
Widzisz, Amber? Wszystko się układa. Ulica zaraz będzie gotowa do naszej imprezy. To był ostatni kosz na śmieci, superciężarówko? Wyśmienicie. Dobrze, możesz teraz wracać do siebie i przebrać się z powrotem. Przyjaciele, chyba wszystko jest już gotowe. W takim razie zaczynamy! A gdzie superciężarówka? Gary, czy widzisz już gości? Bawcie się dobrze, moi przyjaciele. Super ciężarówka! Cześć, Troy, co u ciebie? Wieziesz sprzęt do szpitala w naszym mieście pociągów? O nie! Ten głaz zablokował wyjazd z tunelu. Wszystko w porządku, Troy? Hej, Marley. Lokomotywa Troy jest zablokowany w tunelu. Czy możesz powiadomić super ciężarówkę? Carl, Troy lokomotywa jest zablokowany w tunelu, a ma ze sobą ważny sprzęt do szpitala. W co przetransformujesz się, Carl?
Doskonale, teraz jesteś gotowy do akcji. W drogę, superciężarówko! Troy, superciężarówka już jest, żeby cię uratować. Gotowy, żeby podnieść głaz? Udało się, dobra robota! Troy jest ci wdzięczny, ale musi teraz szybko jechać do szpitala. Superciężarówko, zobacz! Uff, mało brakowało. Superciężarówko, musimy przenieść ten głaz gdzie indziej. Gdzieś, gdzie będzie bezpiecznie. Gdzie go zaniesiemy, superciężarówko? Masz pomysł? Doskonale. Jego miejsce jest tam, gdzie inne głazy. No cóż, może uda ci się następnym razem. Dziękujemy ci za pomoc, superciężarówko. Do zobaczenia następnym razem.